Tak, Nikola będzie dzisiaj szefem wywiadu.
O, dobra, startujemy.
Dobra, Nikola, dawaj, rozwalasz to.
Przepraszam bardzo, co to jest za hasło w prawym górnym rogu?
Bo powiedziałem przed chwilą o tym, Nevron.
No właśnie, dopiero zobaczyłem.
No to na przykład
No, było domyślnie w Codenamesach.
Kręcą ten. Nie wiem, czy słyszałeś, Nexe, ale kręcą nowego Harry'ego Pottera, serial tam.
Ej, dobra,
właśnie tam będzie Ron Weasley i to będzie nowy Ron, New Ron.
Ej, przysięgam, ja muszę sobie znaleźć, nie, żebyście mi w końcu dali, bo to jest no, niesamowite.
Literka
Literka Z. Natan Zgorczyk.
Nagetsu jest.
Jest Nagetsu. Dobra, nie ma Natana Zgorzyka nigdzie. Oho. Natan Zgorzyk nie jest milionerem, nie jest wilkołakiem, nie jest kapitanem Bladeuszem. Nie potrafi on chyba robić sudoku.
No to skoro jest Gorczyk, no to musi być też Nagetsu.
A Gorczyk to jest taki... A fakty, bo to są takie przeinaczone niki.
Tak, No.
A to jest fajne.
No to wtedy, Nie?
I jeszcze Nevron? Nevron, słuchajcie, zobaczymy, czy Nagetsu siądzie.
Ej,
Ta, dobra. Klik.
No nieźle, Nagetsu.
Nexe, jak ktoś musi kliknąć Nevrona, to ty.
Nie!
No to
Klikaj Nevrona!
Kuc.
Ty śmieciu!
Też by pasowało do kucu,
No i tak, ja dajcie chwilę, bo Nikola musi pomyśleć.
Nie kliknę Nevrona. Spacer Dziękuję bardzo.
Dobra.
Tylko Mirinda.
No bo jest kuc, a normalnie jest kucu, tak? No to też się zgadzało.
No też tak pomyślałem szczerze, ale Nevron było bardziej chyba.
Tą logiką.
Co za typ po prostu.
Nie kliknę tego po prawej, nie.
Zawód. Zawód milioner.
No to kapitan to jest zawód, nie?
Zawód, no milioner, zawód może być, ale zawód bardziej. To ja bym wszedł pod... Czekaj.
No z tym milionerem, no to jestem za, ale jeszcze pomyślmy.
Kapitan to jest Pielęgniarka.
No tak, racja, to 100%.
Pielęgniarka na 100%, nie? No to wyklikaj.
Dobra.
Okej. I z tym kapitanem się zastanawiam.
I czekaj, jeszcze się rozejrzyjmy. No jedynie ten kapitan, nie?
Ale szczerze to trochę mnie niepokoi, że tak mało powiązał w pierwszym haśle. To tutaj muszą być naprawdę trudne, więc możemy się spodziewać, że będzie miał na przykład, może mieć kapuśniak, może mieć sudoku, bo to trudno, wiesz, takie co trudno powiązać.
No. Dobra, mocne przekminy, zostawmy to. Dajemy kapitana?
No dobra, no kapitan, tak, oczywiście. I jeszcze możemy jedno, teoretycznie, mówi, że dwa tylko, no to tak, ten milioner, to ja nie wiem, czy ryzykować.
No nie, odpuściłbym milionera.
Możemy, no jeszcze walniemy w czarną kartę, nie? No to kończymy.
Mangetsu, kliknij Nevrona, dałem ci kuca. No, bols.
<laughs>
No ale to, wiesz, nie ja zakończyłem.
Za późno.
<laughs> Wcześniej trzeba było, no. Ale tak patrzę po tych trudnych hasłach.
Restauracja, no to...
Restauracja, słuchaj, kapuśniak może...
Bar, bar, bar.
Bar mleczny.
Puśniak.
Kapuśniak myślę, że prędzej.
Oba pasują.
Co jeszcze? O, w Anglii, przepraszam, w Stanach Chipotle możesz na kredyt wziąć jedzenie i spłacać przez 8 miesięcy
No raczej
Każdy o
przy dolary
nie.
tym pomyśli.
miesiąc.
Ale pręga?
<laughs>
To nie jest jakaś ryba?
To brzmi jak jakaś ryba, no.
Tak, ale Nie wiem. Kapuśniak według mnie najbardziej.
No tak szczerze, To wszystko tutaj brzmi moim zdaniem z tego, co jest kliknięte.
No tak. No i jeszcze tu jest, nie? Hasło jedno.
Kapuśniak to jest taki też malutki deszczyk, ale...
<laughs> Kliknij wariacie.
A łabędzia byście nie
Tak?
Zaraz kliknijmy.
zjedli?
O, No to
Dobra.
Czyli Nevron był prawdziwy.
No, czyli bar pręga, no.
Patrz, bo są bary, które serwują jedzenie. Wiecie, nie wiem, jak AB o tym myślał, bo bar i restauracja jednak gastro ręka w rękę chodzi, ale mógł myśleć, że to nie kompletnie inny establishment.
No ale bar może być mleczny, nie?
Pręga jako ryba czy bar? Nie wiem, co wcześniej nacisnąć. Możemy nacisnąć oba, jeżeli chcemy.
Ja bym bar dał.
Dla mnie bar bardziej przemawia.
Dla mnie oba, szczerze.
też.
Dla mnie oba, też oba.
Dobra, to naciśnij bar.
Nie, ja już kliknąłem swoje.
I Greeno, chcesz pręgę lecieć?
Czekaj, zastanów się jeszcze, czy nic nie ma innego, no.
Bo jesteśmy w plecy, jesteśmy w plecy.
Rękawica nie, bąk nie.
Okej, nic się nie stało.
Irrelevant.
Ej, a tak z ciekawości to... No dobra, nieważne.
Bloody, ja chyba masz bardzo trudne hasło, że tylko po dwa. Prezydent, no to milioner by był.
Nie, bo Nikola to wymyśla, ja nie mam w tym żadnego wpływu na to.
Dobra, dobra.
No, nie wiem, pan prezydent, ewentualnie Dudy, prezydent Duda.
Pasowało. W sumie?
To mogło pójść w ten sposób.
Ja idę za tym.
Dobra, to które najpierw?
No to pana możesz. Pan prezydent chyba ostrożniejszy.
Dobra.
I Dudy.
No dobra.
No, a tak to właśnie, no jak są tak, znaczy dobra, to nie powinniśmy się sugerować w takim razie trudnością.
No dobra, to kończymy chyba, nie?
No tak myślałem naokoło właśnie.
No dobra, kreda.
Tablica. Kreda. Twój stary na wywiadówce na ciebie drze mordę.
No to kreda.
Sprężyna. O, można tablicę tak mocno ona spadnie ze ściany. Zdanie, bo dostajesz zadanie domowe.
Może ława, bo siedzisz w ławce.
O, ława Zdanie nie, zdanie out.
No zdanie możesz napisać na tablicy. Czy ja wiem, jakieś,
A, fuck.
A jak na przykład walniesz komuś, to będzie buława.
nie. U mnie się na tablicy pisało lekcje na przykład, jakieś notatki.
Dobra, ale czy do restauracji coś jeszcze czy jest? Czy dał 3 dlatego, że nie zgadliśmy
O właśnie, mógł tak
A
Nevrona?
dać.
sudoku nie jest na jakiejś tablicy na przykład?
Nie, tak, restauracja, czy patrz, czy to było restauracja 303, czy to było 2 do restauracji i 1 do Zgórczyka, co by znaczyło, że restauracja miała 2, co by znaczyło, że tablica ma w tej chwili, tablica ma 2 albo 3, taka jest puenta. Bąk, bo możesz puścić bąka. Dobra, sudoku, rękawica. Nie używa się tych...
No jeśli kredyt, to się obrażę, nie? Jeśli jest kreda i kredyt,
Ława.
Nie, to się obraża.
to będę zły.
Ława jak ławka, według mnie najbardziej. Ławka chłopaki z bloków.
Ooo.
Specjalnie dałem tablicę, żebyście tej ławy nie klikali, no.
Ale wiesz co, AB?
Ua!
Szczerze, restauracja też
No.
Oj, oj, oj.
sugerowała trochę te ławy.
Jak
Czemu ławę?
No.
totalni gałgani.
No, dałeś AB
Nie no,
To ja nie wiem, co to było.
dupy.
No nie, no ława z tablicą się kojarzyła, nie?
ale no właśnie. No jak
Tablica w klasie.
Dobra, dawaj nexta.
właśnie chciałem dać nauczyciel, ale też nauczyciel nie, bo też dacie ławę.
Czy my mieliśmy zdanie? To zdanie dobrze myślałem.
Dobra, dawaj nexta.
Trąba.
No już muszę iść, bo byłem na tego, na Clasha w ligę umówiony.
No, nieźle, Grino. Takie
No
Siemano.
zachowanie.
nieźle.
No nieźle, Green.
Na razie.
Hamburg, Hollywood, geografia, spoceniec, wszystko pasuje do mojego szefa.
No i się zaczęło.
No i się zaczęło. No i tak.
No i się zaczęło i się skończyło.
Te wspaniałe hasła, operator sznur, ministerstwo.
O, Europa.
<laughs> Tak. No właśnie, tak myślałem na poprzednim tym.
A ty to wpisałeś?
Jak ty byłeś?
Nie, jak ty byłeś, a nie, sznur, nie pamiętam, czy było wpisane przeze mnie, czy jest przez grę, <laughs> ale pasowałoby. Jak ty byłeś szefem wywiadu, dodałeś właśnie chyba medycyna i tak właśnie pomyślałem, że sznur.
A, nie, zdrowie ktoś dał.
A zdrowie, no, zdrowie 4.
Na zdrowie.
Moi drodzy, I present to you cinema.
O, graf.
Cinema, o, graf. No i teraz, o. <laughs>
No dobra, bez myślenia, wiadomo.
Hamburg by pasował.
Nie, no wariacie, czekaj. Czekaj, a to czekaj. To nie było tak, że ja wymieniłem... Nie, bo ja wymieniłem 4, bo jeszcze spoceniec wymieniłem.
Co? A, spoceniec?
Nie, dobra. No,
Ale fajne hasło, Graf 3. Ale ja sobie to Graf sam napisał, to jest
Graf po prostu.
No dobra, Ebi, musisz podjąć jakieś tego, nie?
Oj, tak.
Jakąś decyzję.
A Graf nie jest rudy przypadkiem?
to.
Ruda?
No ale treść, u niego dużo
pasuje
Ty jesteś ruda.
treści.
Ruda. Tak bardzo ruda.
Ale Hamburg, że ogólnie geografia, że GeoGuessr, że Hamburg, albo że ulica.
Napad robi na moje serce.
O!
Ale to wy nie widzieliście Grafa w bikini? Bo ja...
<laughs>
<laughs> To chyba się kojarzy od razu.
Czuć między nami chemię.
<laughs> Operator. <laughs> Jest szefem wywiadu, jest operatorem naszej gry.
A to wtedy operacja też.
A jest Europa też. A może być Europa po prostu, no.
No ale skoro jest Europa, to czemu nie chemia?
A czemu chemia?
No nie wiem, no bo Graf pewnie umie chemię. <laughs> Jak przecież Graf wszystko umie.
No ale bardziej się zna na Europie. No kurde, no i teraz powinniśmy wszystko zaznaczyć, Graf, ale jesteś super.
<laughs> W sumie.
No i kurierem nie jest.
<laughs>
Przecież dostarcza content. No to też jest.
No, kurier kontentu, no.
A może rekin biznesu?
Ale poważnie,
<laughs>
<laughs>
dużo, dużo haseł pasuje do Grafa, tak bez kitu, że bardzo pasuje.
No, no.
O ja.
No nie wiem, no nie wiem.
Dobra, no kliki, musisz kliknąć, ja się poddałem.
Dobra, to ja klikam <laughs> Europa. No nie.
Nexe jako fun fact, ja zawsze, zawsze, kiedy mam do wymyślenia hasło, się wyciszam.
Okej, czy nie słyszałeś, co powiedziałem? A, bo nie, okej, wymieniłem, o, jest Hamburg, geografia, Europa, spoceniec, wszystkie hasła opisujące mojego szefa.
Nie wiedziałem, że coś powiedziałeś, dopóki nie.
<laughs> Mojego szefa.
Coś takiego. Ale ty, co może być trzecie?
Ale bez kitu jest operacja i operator, ale podobne.
No,
No. Operator operacji, no. A jeszcze Graf Hollywood też pasuje, no, bo Graf jest, nie wiem czy wiecie, najpotężniejszym reżyserem filmów w Hollywoodzie.
Kapitan operacji.
Nie, Hollywood to ja.
<laughs> Tylko Bollywood, tak.
Wakaliwood Uganda.
<laughs>
Czekamy na Who Killed Captain
Tylko Hellwood.
Wakanda forever.
Alex 2. I have a key!
Forever.
Ugandan key!
A teraz Bloody myśli czy Nikola? O, kurde.
Miasto 5, no to miasto, to może być
No dobra.
Ja myślę.
Hamburg jest nasz raczej, nie?
Hamburg.
No właśnie.
Hamburg, lecimy Hamburg.
<laughs> Ja myślę.
Jak coś, ja myślę teraz.
Hollywood?
Dobra, czekaj.
Hasło na 5 to od razu Bloody, ja myślę.
Ulica Hollywood.
Jeżeli ktoś...
Pasuje.
Ej, ale Hollywood to nie miasto, debile.
No
No nie,
No tak, no ale
właśnie.
ale to skojarzenie musi być.
to są skojarzenia.
To ulica na pewno, nie? Tak, ulica...
Hmm?
No miasto jest płaskie, nie wiem czy wiecie, no.
Dobra. <gasps> Nie było ulica!
No ja
Nie. Jak?
<laughs> Ja nie wiem, jak wy 5 tam daliście bez tego.
Dobra, tak to by pasowało, może...
Nie wiadomo. Kwas, a to chemia na
Wieża by
Kwas.
pewno.
pasowało.
Cytryna jest kwas.
No jest kwaś, no.
No, że jest kwaśna. <laughs> Co jeszcze może pasować?
Ale mnie zaskoczyło, że ulica nie była.
Kurde bela, co jeszcze? Że z rekina jest ten. Ten.
Kwas omega 3, tak.
Oh my, no, <laughs> kwas omega 3.
Tak, no.
Nie, witamina C. Cytryny jest. A nie, mówisz o rekinie. To jest ten.
Dobra, znowu kliknąłem dobrze dwa razy, więc teraz ty musisz kliknąć jeszcze raz
Kurde.
No, ale to ja to wymyśliłem!
dobrze.
<laughs>
Z rekina jest, jak to się nazywa? To z łyżką się, tran, o.
No tran.
Historia rozgrywki pokazuje co innego, bo póki co pokazuje, że ja mam 4 dobre gesty, ty masz jeden zły.
<laughs> Ale ty jesteś chuj. Wszystko przeklikał specjalnie, żebym ja był.
<laughs>
No widzicie, a Nevrona nie chciał klikać.
No, a teraz kurde.
Nevrona to on by szarpał.
Teraz od razu klika, no. Co może jeszcze pasować do kwasu?
Oddałbym wiele, żeby Nevron przestał istnieć, no. Wyszarpałbym to.
No ja oddałbym wszystkie wersy za jeden magika na przykład, więc tu się różnimy akurat.
Wieża kwasowa, tak. Co jeszcze może pasować do grafa? No, do grafa mogła ta chemia, to <laughs> mógł dać...
Wszystko tu.
Ty, UW.
O. <laughs> Raczej
Jesteś takim
A pszczoła
nie.
kurierem, AV, bo dowozisz content akurat.
nie, a pszczoła nie, to nie jest kwas chyba, nie?
Kurier.
Nie, to nie jest kwas.
Który wypuszcza z tego, to jest jakaś trucizna, ale czy trucizna nie jest kwasem?
No, to wszystko jest kwestia interpretacji.
Nic mi tu nie przychodzi do głowy, tak szczerze. I do grafa mi też na trzy nic nie przychodzi. Przecież projekt na przykład? Projekt do grafa pasuje, no robi projekt teraz, nie?
Projekt kwas?
Może być, nie wiem, po ostrym kwasie ktoś się może targnąć na sznur, no nie wiem.
<laughs> Operacja kwasowa, no. No nie wiem, co może jeszcze pasować. Treść. Że może
Kapitan Kwas.
No kliknij coś, to ja 4 dobrze kliknąłem, no Boże, ty jesteś jakimś sekurem.
być treść. A weź się No, ale jesteś specjalnie mnie na minę wpalasz.
Kapitan Kwas, jak jakieś ruski z reklamy, żeby dzieci piły kwas chlebowy.
Daję ci podpowiedź, Ejbi, no.
Jakaś taka reklama do naturatu. <laughs> Kapitan Kwas.
<laughs>
Dobra, no projekt, no i jest ich. No i widzisz, źle.
Czemu projekt? A w sumie kwas, no może być. Ale mamy jedno dzięki wam.
Nie no, że projekt, że Graf daje, ma różne projekty, no.
Znaczy ja zrozumiem, że kwas, że na chemii nowej ery były kwasy na projekcie z chemii, nie?
No ale chemię już daliśmy dawno Mangetsu, no.
No tak, ale projekt się kojarzy z tym nawet.
Playboy.
Oho.
Playboy.
Dobra, dajemy ten Hollywood.
No boję się, wiesz, Playboy, ja bym pomyślał coś dalej, tu bym sobie zaznaczył, ale nie klikałem tego jeszcze.
Dobra. Mhm.
Playboy to króliczek mi się kojarzy, Playboy.
Bikini. Króliczki Playboya, nie?
Bikini, no, bikini. To bikini, klikamy bikini na 100%, to brzmi w miarę legit.
Jezu, ej, dwa trafy, jeden neutralny, drugi zły.
Dobra.
No przecież mnie z kim ja gram?
Dobra, ale o następnym klikam od razu. Z tym musiał myśleć na koniec. <laughs>
Nie wiem, tam są też kostiumy,
Pupil,
No może, słuchaj, może na dobrze nam
kapitan.
bo króliczek.
wyjdzie, nie? Tobie myślenie nie idzie za dobrze.
No, a sznur, bo można ręce związać?
No klikam od razu.
<laughs> Nie, no to już.
No nie, tak samo jeszcze możemy się do miasta cofnąć, jeszcze wieża na przykład pasuje, kurier.
Nie wiem, no i w sumie Playboy też się z Hollywood kojarzy, nie? Więc to Hollywood to takie podwójne powiązanie bym nawet dał.
No tak, ale boję się, że do kwasu im będzie pasować na przykład, ale...
Można zrobić napad na Playboya, no.
Nie, nie będzie, nie będzie.
Dobra, to dajmy Hollywood, do miasta, no, też pasuje.
Dobra.
A co sądzisz o tym, żeby się cofnąć do miasta i mamy kurier, wieża pasuje do miasta?
Kurier? Kurier chyba nie, ale wieża, no wieża, wieżowiec.
Do miasta. Miasto 5 było, no to...
Niby tak.
I kurier też bym się cofnął do niego, szczerze.
Kurde, kurier nie wiem, czy do miasta.
Kurier Playboya też o nim słyszałem, no. <laughs> Dostarcza ci.
Jeszcze może być do Playboya jakaś ruda pani może być też, <laughs> ruda.
No może być niby.
<laughs>
Chociaż no powiem ci, ja chyba do pupila bym najbardziej, no bo mi się z króliczkiem kojarzy, nie?
Dobra, idę potrzebuję pomocy.
No, ale
Big, big głowa
Ale no nie wiem.
ma takie trochę zawężone znaczenie.
moment.
Ja bym tak nie szedł. Mam takie nastawienie do twojego pupila, jak ty do mojego kuriera.
Graf 3.
<laughs> Tak do swojego.
I kwas 1.
A co sądzisz o rudej?
Graf 1, kwas 1.
Nie, <laughs> chyba nie.
Ruda to tańczy jak szalona, no.
Na pewno to brzmi, ale po co miałby Playboy dawać?
No może być. No.
I jak klikniesz kuriera, to ja ci kliknę pupila. <laughs> Co ty na to?
<laughs> Nie boję się tego kuriera.
<laughs> No ale to będzie na mnie, to ja puszowałem.
No, ja też bym się bał kuriera, no.
Ja
Kurierzy
Gołąb będzie do
puszowałem.
tacy są.
miasta 5. W mieście są gołębie.
Kurierów się boisz, czy w ogóle przyjadą, czy nie przyjadą.
Czekaj, czekaj, daj jeszcze chwilę.
No, jeszcze treść by pasowało, bo przeglądasz Playboya, niby tam jakieś treści.
Nie, treść nie, treść nie.
Mi pasuje, no spoza sznurem to te mi pasują, no. O, kurier
O,
Dobra, dawaj pupila.
jest.
kliknął.
To daję ci pupila.
O, pupilek masz.
Widzisz?
Aj, aj, aj.
Dzięki.
Dobra, ale i tak mamy dwa tylko.
A, no na 4.
Właśnie ta gra polega na tym, żeby wiedzieć, co ktoś ma w głowie trochę, nie?
Ej, w ogóle
No ta,
No ja nie wiem.
ja tak jeszcze myślałem nad poprzednimi tego hasłami.
ta.
Ty bychy. Ej, tak sobie myślę, że Graf mógł na przykład do Graf 3 dać, na przykład, że kapitanem w grze teraz jest.
No ale to tak też może być operatorem, no.
No ale nie, bo jest szef wywiadu, czyli kapitan to synonim szefa, a operator to nie synonim szefa.
No operator gry, no jakby, <laughs> więc no też by pasowało. No ogólnie tak, no zobaczymy, co da nam teraz graf. 112, dobra, czyli operator, operacja, o nie, operacja!
No, żeś kliknął, no ale żeś klikam od razu.
Jaj.
No dobry jesteś,
stwierdziłem, że klikam od razu, żeby nie było na mnie.
Eybi potwierdził, że jest jebanym trolem.
To było takie p***bane dla mnie, że operator był mój, ale operacja nie była moja.
No nie, rozumiem w takim razie. No.
A ty wtedy sznur dałeś...
No, ty rozumiesz, ja nie rozumiem, jak można tak dać dupę, Eybi.
No.
Dobra, oni już mają... Nie wiem.
No jakbyś grał lepiej, to byś się nie w***ał, no.
O ty jak możesz mi tak robić? Nie mogę, skręca mnie.
Nexe, jak to już mówić prawdę?
Jak możesz przeklikiwać moje hasła i potem mówić, że
Słuchaj, AB, ja czytam czat i jest napisane AB wskazuje operator, AB wskazuje operacja, więc to ty zwaliłeś i się jeszcze drzesz po Nexe.
I mocne, co? Mocne.
Feniks, Feniks, Feniks.
No rude jest, pasowałoby do poprzedniego i gołąb pasuje, bo ptak.
<laughs>
No serio, ja myślę, że to jest coś tak prostego. Z czego ruda powiela mi się z tym Playboyem poprzednim nawet.
Rewolucja, nie pszczoła, nie sznur.
ale był Playboy, a kapitan jest boy.
No tak, tak.
Dobra.
<laughs>
Wygrywamy gierkę.
Jest.
No i się udało. Ten, żeby nie było,
Ej, na Instagrama dzisiaj wchodziłem w ogóle.
No tak, ale Playboy był do bikini Ruda, a cała reszta była do miasta.
Ja miałem tak ciężko.
czyli Gołąb, Kurier, Hamburg, Hollywood, wieża, to wszystko było miasto.
A czyli
Uciekam na Gartika, nie wiem, czy Możecie też wbijać,
ale ulica szkoda, że nie była.
No ulica jako jedynej nie pasowała, ale cała reszta była do miasta.
ale zapytam się Angeli.
Hello.
I te, o ja pierwszy.
No i się
Dobra, teraz musisz dać mi chwilę.
Jestem Mona, mówi Mona Lisa.
Obraz, który chcesz polizać. Dobra, guzik, bo już cisza nastała.
No, a no.
Ministerstwo Zdrowia ogłosiło taki program, ułóż z tego skrót. Szeroka nowelizacja ustawy refundacyjnej. Od literek, jaki skrót byś dał?
Szczoch.
Sznur.
Sznur, dokładnie. Ministerstwo Zdrowia ogłosiło program Sznur.
Darmowa lina.
Rozwaliło mnie to po prostu.
Darmowa lina jak rozwiązanie każdego twojego problemu.
Projekt Sznur budzi kontrowersje.
To całkiem śmieszne, no.
Czy program Taboret będzie dopełnieniem?
Bladi róż dupę.
No, Bladi jest nowym Abim dzisiaj.
Ja już mam hasło dla was.
No widzisz, jakie było porównanie. O,
dobra, no spróbujemy. Co nie? No
dobra, jakie łatwe.
No.
Czarny tusz na pewno.
No a nie czarny dzięcioł na przykład?
Podkowa jest czarna?
Mrówka czarna. Czarny urok.
On.
Stopa.
Aha, to oni mają.
Co?
Czym jest czym jest czarny urok?
urok czarny na pewno. Czarny dym, czarny dym.
Rozwiń definicję, Legjon, jakbyś miał zdefiniować czarny urok.
Czarny organizm, czarny rząd, czarny bejt.
Oj, czarny to może być...
Widzisz, Nexe, on ci się po prostu nie chce tłumaczyć ze swoich decyzji.
Nie, no przecież to wiadomo, o co chodzi, no jest.
Może być...
Czarny.
No dobra, no
Czarny kalkulator też może być, nie?
Na Mrówka na pewno.
No tuż na pewno.
Co, że
A nie słyszeliście o czarnym Może też być czarny organizm, ale to jest kontrowersyjne trochę.
No ten urok też bym dał. No tak, tak, też o tym myślałem.
<laughs> Kontrowersyjne, może być czarna stopa, to też jest.
No tak.
<laughs> Ale to nie jest w sumie kontrowersyjne.
A wiecie, że w wyrazie romans jest ukryte imię Roman?
Wow.
<laughs>
Roman S.
<laughs>
Dobra, to co?
W sensie czuję się jak lokales.
Ten urok?
Ja bym wziął najpierw dymy, że dym, że czarny dym.
Czarny dym?
No, to bardziej chyba pasuje według mnie.
Ci wy wariacie.
Oj chuj,
No, nieźle.
Bladi tak nie pomyślał o wyborze papieża.
No, nie pomyślał o papieżu.
Dobra, good luck.
Miłość rośnie wokół nas.
Aha. Czyli jednak Roman S. <laughs>
Dobra, co możesz zrobić z miłości? Z miłości możesz na przykład rzut urok.
Możesz stworzyć rząd.
Miłość, kurde, dobra.
No.
Urok rzucić na kogoś.
Urok, no. Urok, tak.
Ale to bym nie dał. Romans na pewno będzie. Tak, zgadzamy się, guzik?
Romans, tak.
Dobra.
Na YFL było dużo, dużo miłości.
YFL, dokładnie,
Wiersz.
<laughs> Tak, tak.
YFL. O, wiersz, tak.
Wiersz na pewno też bym dał wiersz, że z miłości się pisze wiersze, tak?
Wiersz.
No to dajemy wiersz.
Dusza? Dusza?
Dusza, no jest, to jest takie pół na pół bym dał.
Dusza.
Dusze, tak po rosyjsku.
A stopa, nie masz miłości do stóp? Na przykład jakiś tam... O,
<laughs>
No, niektórzy mają.
słyszałem ostatnio, że pingowałeś Shini, bo chciałeś jej stopy zobaczyć, ale to właśnie nie
Oho.
Tak.
mówiłeś nic o tym więcej.
Tak, tak.
<laughs> Zostawiłem to dla siebie, wiesz. Ale bardziej dałbym ten urok.
Słyszeliście o miłości do odżywki białkowej?
O.
No ja słyszałem na przykład, że miłość bardziej na lato się tak, albo na wiosnę bardziej, chcę zakochać się na wiosnę.
No, no.
Bardziej wiosna, no właśnie, wiosna.
Tak słyszałem, no bardziej na wiosnę. No to myślisz, że to YFL będzie?
Ale urok?
Urok, a właśnie urok też, urok,
Bardziej urok niż YFL.
O, Mona Lisa jeszcze jak pasuje, no.
no.
O kurde, nie.
Bo rzucić na kogoś urok, żeby kochał, no przecież to było, nie? No to chyba jak się tak nie pomyślał.
No.
No dobra, czyli urok też nie był nasz, na to wychodzi.
Europa.
To im odgadliśmy niepotrzebnie.
No dobra, co z Europą?
Też to nie był czarny urok.
Warszawa jest w Europie.
O.
Ja myślałem, że tak nawet zapytał tego Legiona, czemu urok, żeby nas nakierować.
No tak, tak.
Czarny
Tak.
Miłość do Warszawy mogła być.
może być wieżowiec jeszcze. Co do tego czarnego jeszcze by pasowało. No ta podkowa, no nie wiem, no
No większość kalkulatorów też jest czarna, nie?
no niby tak, no podkowa też jest chyba najczęściej czarna.
Dobra, czekaj, co do tej Europy jeszcze?
Podkrowa.
Rząd europejski, nie wiem.
Że Unia Europejska.
No walcie w tę Warszawę, no to jest na pewno Europa, no. No co wy tam myślicie?
No dobra.
No wiesz, tu trzeba myśleć jak Bloody, a to nie jest łatwe.
Ale nie, no Bloody myśli dosyć dobrze myśli, no co mam powiedzieć, no nie, złego słowa nie powiem.
No, Bloody gra w Europę, no.
Nie ma tu grafan, nie ma Bloody Graf Europa.
<laughs> Ja do niego. No, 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 gra w Europa, no. Co jeszcze może być?
Też o tym myślałem właśnie, że Mona Lisa w Europie jest, no, w muzeum we Francji.
No, ale kurwa, to czarny, właśnie, no w sumie tak, w sumie no, Mona Lisa jest we Francji jakby muzeum, więc no to by pasowało. No tylko, że pytanie, kurde.
No ale tak myślę, że ta północ, że północ Europy czy coś, nie?
No dobra, no to walnijmy północ, no dobra. Tylko tak, no co do czarny, no.
No. Jak była Warszawa, no to jeszcze wieżowiec może być. Czarny wieżowiec?
Pytanie, czy ty Bloody dałeś jakby razem z poprzednim hasłem, czy nie?
Ale to nie może ci powiedzieć, a poza tym to pamiętaj, że jest Europa, a YFL działo się w Europie. Więc ja bym...
No wow.
No tak, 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 no.
Albo dzięcioł też jest europejski.
Działo się w Europie?
No, no a nie?
<laughs>
<laughs>
Zaprzeczysz?
No, zależy gdzie były serwery.
Miały takie dzięcioły.
Ten rząd jeszcze pasuje niby, nie?
No to może strzelić, no.
Chociaż kurde, wydaje, no ciężko powiedzieć.
Kurde.
Dobra, żeby nie było stypy, no to ten rząd można kliknąć. No i no nie pasowało.
A ja tak właśnie myślałem, że to nie będzie to.
No, też raczej tak myślałem, ale to czarne było tak ogólne, <laughs> że...
Mówiłem, że YFL klikać.
Ja sobie teraz tak pomyślałem, może bait?
No, miłość, no, czarny bait. Może być.
Czarny B.
<laughs>
Nie, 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 miłość. <laughs> Że wiesz, że miłość to często jest taki bait.
A to mi podpowiadasz, tak?
No przecież wy jesteście razem,
No.
A zapomniałem, że nas
ale...
<laughs>
miłość też... <laughs>
Wy jesteście razem.
Nie, wiesz co, ja bardziej bym myślał w kierunku...
Dobra, bawcie się, nie?
Czekaj. Dobra, ale to wróćmy jeszcze guzik.
Fantazja.
Zostawmy tę fantazję na razie.
No i...
Ja bym ci powiedział tak, te YFL faktycznie jest do przemyślenia, ale jeszcze na przykład łuk, bo amor, jakaś miłość, coś takiego. W lato miłość to średnio pasuje.
No i ma bardziej dusza.
Myślisz, dusza?
Dusza.
Bratnia dusza na tej zasadzie?
Może miłość, dusza, no tak, tak.
Dobra, to zostawmy to.
To się tak mega...
Jak nie jesteśmy tak w 100% zgodni, pomyślmy o fantazji. Fantazja to jest na przykład bogowie. Bogowie, zgadzasz się? Fantazja, fantazy.
Tak.
Fantazja. Podkowa to jest szczęście.
Nie, gra?
Fantazja może być bardziej pod duszę teraz znowu.
Gra?
Gra? A to nie jest serek fantasia?
Może fantazy. Gra fantazy.
Gra fantazy? Nie wiem właśnie, czy idziemy to jako pierwsze.
Może wieżowiec? Jakaś taka fantazja, wieżowiec, wiesz, coś wielkiego.
Nie wiem. Dobra, to uzgodnijmy.
YFL?
Co klikamy pierwsze? YFL, grę czy łuk?
Ja bym dał duszę.
YFL nam wynika.
<laughs>
Dobra, jesteśmy zgodni co do YFL, to walmy YFL.
No dobra.
<laughs>
Ja pierdolę, nie wierzę.
Fantazja YFL, no. Ćwierkanie.
Chcę fantazję.
Czyli powiedzmy, no dzięcioł.
No to dzięcioł, no wiadomo.
To gra i łuk był lepszym trafem.
Ćwierkanie, to z Europą.
Jeszcze to wygramy, jeszcze to wygramy.
No latem ptaki ćwierkają.
Dobra, no dzięcioła. Dobra, dajmy od razu. A mamy 5 haseł. Kurde, belka.
Marek Belka nawet.
No w lato ptaki ćwierkają, no to też można tak powiedzieć. Tuba to raczej nie ćwierkanie. <laughs> Organizmy, że ptaki.
Że masz świsty płucne z astmy, no.
Że ptaki, organizmy, no.
Takie ćwierkanie. Ćwierkanie płuc.
Ćwierkanie płuc, no.
A nie chodzi też o to, że na przykład ćwierkanie w sensie, że ptaszki ćwierkają, że miłość, że łuk, taki amor trochę bardziej, coś takiego. Albo plotki takie, ptaszki ćwierkają, że coś się działo, jakaś
Na wieżowcach zawsze sobie te ptaki robią gniazda i ćwierkają, mogą ćwierkać, no.
kupę.
Nie wiem, no mi to bardzo...
No ja mam ten. Ja tam mi na 11 piętrze cały czas ćwierkają. No i nawet miałem gniazdo na tym. Znaczy miałem, dalej chyba jest tam gniazdo w rogu.
Dobra, to co, strzelamy to lato najpierw?
No możesz strzelić w to lato, no.
Babie lato nawet się mówi, nie? To tak specjalnie jest zrobione.
Dobra.
Miała baba...
Miała baba syna,
No nie wiem, organizm teraz, że
guzika
Masz babo placek.
organizm, że ptaka, że ptak?
jedynego.
Masz babo placek.
Chciała go wychować na syna wielkiego.
Dobra, no jak myślisz, Legion?
Niech żyje guzik.
Wolność i swoboda.
Guzik i swoboda.
Guzik i swoboda.
<laughs>
<laughs>
Oraz stopa.
Niech żyje sobota.
Co jeszcze pasuje do ćwierkania? Łuk na pewno nie.
I Harnasia jego.
Dusza nie. Dusza myślę, że...
Ej, a może chodzi, że wujek Łuki?
Ćwierkanie? Nie.
Tuba, bo tuba wydaje dźwięk i ćwierkanie to
Wujek Łuki.
No ale...
też dźwięk.
No nie, no właśnie tak myślałem, ale raczej nie. Wieżowiec, no to tak jak mówiłem, kalkulator no nie pasuje, nie ćwierka, stopa nie ćwierka, odżywka nie ćwierka, gra nie ćwierka, Mona Lisa nie ćwierka,
Ty ćwierkasz za dużo.
Ej, AB, a co sądzisz o to, że ćwierkanie, że ptaszki ćwierkają, że plotki i tuba, że tuba propagandowa, jakaś telewizja na przykład ćwierka, że coś tam, coś tam.
podkowa nie, tuba nie.
Co sądzisz o tym, AB?
Nie, nie, myślę, że nie.
Dobra.
No dobra, klikam ten organizm. No
Sztos.
No nie,
i chuj.
GG.
O kurwa.
AB, ja pierdykam. AB, ćwierkanie to chodziło o tubę i wieżowiec.
A miałem takie fajne hasło tutaj, bo
No
No, przecież
No mówiłem, że tuba.
tak, że nie pomyślałem.
tuba, że wydają dźwięki.
chciałem dać przygoda 4 i by tutaj byście wygadli, nie?
Tuba, bo też wydają
A
Raczej.
dźwięki, a
ty
No, organizmy nie
wieżowiec...
guzik na grę i duszę naciskałeś, a ja mówię nie.
wydają dźwięków?
Organizm nie, to nie ma nic.
No nie, nie wydaje
Guzik
No ale
dźwięku.
dobrze kmini.
bardziej tuba i wieżowiec pasuje niż
No, dobrze
Ale
ten organizm.
kmini.
tuba to, zobacz, tuba ze ćwierkaniem.
No, wydaje dźwięk, a chodzi o to, że chciałem powiązać jeszcze, żebyście lato wiedzieli.
No powiedziałem to, że...
A ten pierwszy czarny, no to czarny dzięcioł, to co Mangetsu wam podpowiadał, co nie.
Wariacie, wieżowce masz na każdym
<laughs> Czarny
Oczywiście
Czarny
kontynencie, nie?
tusz,
dzięcioł?
dzięcioł.
oczywiście mrówka, co nie. Co nie, Warszawa jest czarna, wieżowce są czarne,
No mrówka to okej, no.
Warszawa jest czarna.
no.
Warszawa jest czarna.
No tak, no jest taka mroczna.
Czarna Warszawa.
No. No.
Ponura Warszawa.
Jakbyście mogli tego nie skojarzyć, to ja nie wiem, no.
No tak, nie pomyślałem, że czarna
No.
No i widzisz,
No bo
Warszawa, no.
ale nie, Bloody, bo
wiesz,
Byliście kiedyś w
ty
brud,
Warszawie?
źle to rozegrałeś, Bloody.
syf, co nie?
Dałeś hasło czarny i oni kliknęli czarny, ale tutaj kafelek u góry.
No, no czarny kolor po prostu, no.
No ja wiem, ale nie, no masakra, jakbym miał guzika, na pewno byśmy to zgadli, no.
<laughs>